Hi, my name is Joanna and I'm your English conversation trainer. Cześć, mam na imię Asia, jestem Twoją trenerką angielskiej konwersacji. Dzisiaj porozmawiamy sobie o rutynie, o tym, jak mówić o tym, co robimy ciągle. W ostatnim wideo mówiłam o tym, jak opowiadać o sobie i ułożyliśmy sobie krótką wypowiedź na nasz temat. Dzisiaj będziemy mówić o tym, co robimy regularnie, ciągle, czasami, czas od czasu. Do ułożenia takiej wypowiedzi potrzebny jest Ci oczywiście czas present simple. Masz rację. Jest to czas present simple, czyli czas teraźniejszy prosty. Ja nie będę spędzać tutaj czasu na tłumaczeniu Ci tego e, czasu, ale odeślę Cię po prostu do bloga i do biblioteki OK English. Tam pod zakładką gramatyka znajdują się wszystkie informacje, które będą Ci potrzebne do tego, aby zapoznać się z tym czasem. Jeżeli już, jeżeli już uczysz się języka angielskiego, to zapewne wiesz, co to jest present simple i wiesz, jak się go stosuje. Jeżeli odnosimy go do naszej osoby, jest to proste, jest to po prostu osoba i czasownik i to wszystko. Oprócz tego, jeżeli chodzi o gramatykę, będą Ci potrzebne słowa takie jak always, frequently, sometimes, never, often, rarely i tak dalej, czyli są to e, przysłówki częstotliwości, tak zwane adverbs of frequency. E, tutaj oczywiście musisz je znać, musisz znać przynajmniej parę, ale też musisz wiedzieć, gdzie znajdują się w zdaniu. E, czyli najczęściej na przykład powiemy I always go to the cinema, a nie always I go to the cinema. Także to też będziemy sobie przy okazji ćwiczyć, przy okazji tej wypowiedzi. No i w końcu potrzebne nam jest słownictwo. I teraz, po, teraz pomyśl sobie, jakie słownictwo będzie Ci potrzebne do tego, żeby opisać Twój dzień. Przeważnie w naszym życiu robimy ciągle to samo. Od poniedziałku do piątku i w weekendy robimy mniej więcej te same, te same rzeczy. A więc spisz sobie, zrób sobie listę, co tak naprawdę robisz od momentu, kiedy się budzisz, do momentu, kiedy idziesz spać i co robisz w weekendy. Wypisz sobie czasowniki, które będą Ci potrzebne. Jeżeli potrzebujesz troszeczkę pomysłów, pomocy, to odsyłam Cię do postu blogowego i tam mam listę czasowników, które najczęściej się pojawiają w takich wypowiedziach i odsyłam Cię właśnie do bloga. Zostawiam link Ci w opisie. A my przechodzimy już do naszej wypowiedzi. Więc w tej wypowiedzi co się musi znaleźć? Musi się znaleźć czas present simple, muszą się znaleźć przysłówki częstotliwości i muszą się znaleźć nasze czasowniki w odpowiedniej formie, a ponieważ czas present simple jest bardzo prosty, to nic w tych czasownikach zmieniać nie będziemy.
E, oprócz tego muszą pojawić się takie wyrażenia jak in the morning, in the afternoon, in the evening, at night, on Monday, on Tuesday, on Wednesday, and so on, at eight o'clock, at nine o'clock, at midnight, and so on, and so on. Są, są to wyrażenia bardzo, bardzo ważne, dlatego że nam Polakom się one często mylą. Na przykład my bardzo często zapominamy, że się mówi on Monday, a nie in Monday. I, i tak dalej, i tak dalej, więc warto tutaj wpleść te wyrażenia. Jeżeli potrzebujesz tych wyrażeń, to znowu odsyłam Cię do bloga, bo tam są one wszystkie. A ja Ci teraz pokażę, jak ułożyć sobie taką wypowiedź. So, every day I get up at around seven thirty. I switch off my alarm clock and then I lay down and lay in my bed for around ten minutes. I get up at seven forty and I do my yoga and some stretching. After that, I go and take a shower. And after I take a shower, I go and make my food. I eat my breakfast, drink some water, and at the same time I check my Instagram and my Facebook. Uh, I brush my teeth, I put my makeup on, and I, uh, do my hair. Then I, um, I sit down and do my work. I start my work at, uh, around, uh, nine o'clock and I work, uh, until eleven, eleven thirty. After that, I, uh, eat my lunch. I make my lunch first, then I eat my lunch. And in the afternoon, I take a small break and do some admin work. Then I work a little bit more. On Mondays and Thursdays, I finish my work later. I finish at around seven or eight. Um, but on the other days, I try to finish my work at five o'clock. Uh, on Wednesdays, I don't have any lessons, so I try to um, spend the day in a different way. So it's usually, uh, sometimes I exercise, sometimes I go out, sometimes I do other things. On weekends, uh, I like going on trips and I like, uh, seeing some friends and I like going out. Also, I on Fridays usually I, uh, watch a lot of Netflix and Uh, I like, uh, reading books as well. During the week, I, um, I go to bed at around ten or eleven. Uh, on the weekends, I usually go to bed later, sometimes even one A M, uh, because I like watching movies until late at night, or I see friends, or I go out and then I come back late. I to by było na tyle. I to by było na tyle. A więc przeszliśmy przez cały nasz tydzień, od poniedziałku do piątku i jeszcze w weekend. Opowiedziałam Ci, co lubię robić, opowiedziałam Ci, o której coś tam robię, w jakie dni coś tam robię. E, także znalazło się tutaj bardzo dużo wyrażeń, które mieliśmy wcześniej. In the morning, in the afternoon, on Mondays, on Wednesdays and so on.
E, zachęcałabym Cię do tego, i to jest Twój drugi krok, e, żebyś ułożył sobie taką wypowiedź i ją ćwiczył. I znowu napisz sobie ją, a później ćwicz, mówiąc ją głośno. Mów do lustra, nagrywaj się, odsłuchuj, e, ćwicz ze swoim partnerem do wymiany językowej lub ze swoim nauczycielem do momentu, aż opanujesz ten tekst, opanujesz tą wypowiedź w takim stopniu, że nie będziesz się jąkał, nie będziesz szukał słów i nie będziesz się denerwował i unikniesz takiej frustracji. To jest Twój drugi krok, nawet jeżeli już jakiś czas uczysz się języka angielskiego, ale czujesz właśnie tę barierę i to Ci pomoże w pokonaniu tej bariery. Mam nadzieję, że ta lekcja Ci się przydała, że była interesująca i że wykonasz to ćwiczenie. Daj znać w komentarzu, jak Ci poszło. Ja Cię oczywiście zachęcam do subskrypcji tego kanału. Zachęcam Cię również do polubienia naszej strony na Facebooku, gdzie w poniedziałki o dziewiątej spotykamy się, aby porozmawiać sobie w języku angielskim. Jeżeli szukasz kursu, lekcji, które nauczą Cię mówić po angielsku, to zgłoś się do nas. W OK English skupiamy się przede wszystkim na konwersacji i oferujemy lekcje, które uczą mówić w języku angielskim bez stresu i skrępowania. Są to sześćdziesięciominutowe treningi z native'em jeden na jeden, które są indywidualnie do Ciebie dopasowane. Jeżeli więc planujesz podróże, wyjazdy zagraniczne, to jest, są to treningi dla Ciebie. Czekam na Twoje komentarze, Twoją wiadomość i na łapki w górę, tak zwane. Dziękuję Ci bardzo. I'll see you soon again. Bye.